Mordeczki, z tej strony LENOX Games i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie budować domek. Jak, wie, jak nie wiecie, no to zapraszam do ostatniego odcinka. W, w tym odcinku zniszczyliśmy swój stary domek z dirta i będziemy budować nowy z desek. Jak widzicie, mam stack trzydzieści osiem desek, a więc nie będzie zbyt duży domek, ale będzie taki w miarę. O, przepraszam, zmienię sobie dzień, no bo w nocy nie będziemy budować domku oczywiście. Zmieniam sobie na dzień, o, już jest dzień, jasno. Jak ktoś by nie wiedział, to w ostatnim odcinku zebraliśmy sobie te itemasy, już mam wszystko z kamienia, ale, ale jest, to, to jest takie zapasowe. No i myślę, że domek zaczniemy budować gdzieś tutaj, na trzy kratki wysokości, tak myślę. Ten domek nie będzie największych rozmiarów, ale będzie miał swoje takie rozmiary. Szybek jak coś nie mamy, no bo jeszcze nie mam węgla. Jak nie wiecie, no to zapraszam do ostatniego odcinka. Dobra, myślę, że takiej wielkości zaczniemy. Później będziemy ten domek rozbudowywać. No bo jakbyście nie wiedzieli, no to ja mam stack siedemnaście desek, jak widać. No, no i nie jest ich zbyt dużo, a muszę jeszcze zrobić dach. A więc, no, ten domek nie będzie największych rozmiarów, ale no, już widzicie, już mi się straciło trzydzieści osiem desek, a więc naprawdę nie wiem, czy w tym odcinku nie będziemy zbierać właśnie też desek, ale postaram się, żeby tak nie było, to jak coś, to będziemy mieli domek bez dachu i tyle. Nie no, żartuję, kto by chciał mieć domek bez dachu. Dobra, już sobie tak budujemy, tak szybciutko. Musi być na równiutko. No i tak robimy i cyk. Yy, mam jeszcze trzydzieści dwie deski, co z nimi zrobić? Myślę, żeby z kamienia zrobić podłogę, bo jeszcze nie jestem taki bogaty na tym serwerze. Yy, myślę, żeby zrobić właśnie ka- z kamienia podłogę. Zobaczę, ile mam kamienia w skrzynce. W skrzynce kamienia nie mam, bo właśnie zebrałem przed chwilą, ale dirta mam, ale dirt mi się nie przyda. O, postawię sobie przy okazji tutaj gdzieś cztery drzewka, żeby sobie potem je skopać. Myślę, że tutaj postawię jedno, tutaj drugie, tutaj trzecie, tutaj czwarte i niech sobie rosną, jak natura chciała. Dobrze. Jest już równiutko? Chyba jest równiutko, tak myślę. Dobrze, no to już postawimy sobie tutaj do końca. Postawimy sobie tutaj, tutaj, tutaj. Yy, będzie dwa drzwi. A możemy zrobić lepsze drzwi w sumie, bo mi się te drzwi jakoś nie podobają zbytnio. Mm, myślę, że jużśmy sobie zrobili... Czekajcie chwilę. O, zaraz tę skrzynkę zrobię. Stać mnie na coś? Nie stać mnie jeszcze. A hełm mnie za niedługo będzie stać. Dobra. To ja sobie stworzę... O, łóżka dwa mnie stać. To bardzo dobrze, bo przed chwilą właśnie zrobiłem owcy, więc już będę sobie mógł iść spać i nie będę musiał włączać dnia. Dobra, stać mi chyba tylko na te drzwi, czekajcie chwilę.
Tak, stać mnie tylko na te drzwi, które mam teraz w E Q, a więc no już muszę je zostawić, no w następnym odcinku na pewno będą inne. Dobra, jeszcze mam cztery jedzonka, więc spoko. Nie, ja, na, ja idę pozbierać sobie trochę desek, no bo ich mam za mało. Jak te drzewka urosną, to je sobie skopiemy i będzie wszystko gitara elo. I może poszukam jakiegoś jedzonka, bo zobaczę, ile mam teraz jedzonka w swoim E Q. W swoim E Q aktualnie mam jedzonka, ym, co ja, a dwa łódeczka i dwa, y, dwie baraniny, jeżeli dobrze mówię. Jak coś, to mnie poprawcie w komentarzach. No, no to myślę, że na tym odcinku wytrwam z tyloma jedzeniami. Postaram się zabić w następnym odcinku albo pójść do kopalni jakiejś, bo jak widzicie i ma, ja nawet węgla nie mam, a więc nie mogę zrobić pochodni, a więc niestety tak jest. No dobra, zbieram sobie te deski, znaczy drewno. O, tu jest dużo drzewa, no to... I napiszcie mi w komentarzu, jakie najbardziej deski lubicie w Minecrafcie. Ja najbardziej lubię deski yy, dębowe albo brzozowe. A napiszcie mi w komentarzach, jakie wy lubicie. Oczywiście wszystkie komentarze serduszkuję. No ile tam tego jest, to tutaj jest. Niestety mam kamienny... Ki nie kilof, tylko... No kilof też, sikierę mam kamienną, a więc... Gdzie ten domek był? Muszę sobie spojrzeć, o tam widzę już go. Pójdę sobie zrobić deseczki z tego, co teraz wykopałem i postaram się zbudować daszek i jakąś ozdobę w środku. To sobie skopię kamienia, na przykład postawię... A ten domek sobie tak swojsko wygląda. Postawię tutaj, że niby tutaj będą szyby, jeżeli zdobędę węgla. Tak, ale tutaj postawię piasek, żeby wiedzieć, że tutaj miała być szyba. Czekajcie, zobaczę, ile mam piasku. szesnaście piasków, więc na luziku. Yy, wkładam sobie piasek. No, no i wchodzimy do środka. Musimy podłogę tą zmienić, biorę sobie łopatę i dirta skopujemy raz na szybkości. Dobra. Ja, tu, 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 tu. O, jakby ktoś nie wiedział, to ja mam taki myk, żeby te, stracić mniej desek. Zaraz wam go pokażę. Jak y, znacie, no to nie hejtujcie, że, że coś tam. Nie wiem tam. Zresztą. Dobra, skopię sobie tego dircika, ile tego dirta tutaj. Niestety mam kamienną łopatę, więc ciężko się kopie. Mm, tutaj tak, robimy tak. Dobra, już chyba w porządku. Zaczekajcie, postawię tutaj w tym miejscu kamienia, bo kamień jest nawet ładny, a ja na, i tak nie mam więcej itmasów. Dobra, z kamienia będzie podłoga, później będziemy ten domek rozbudowywać z moim bratem. Teraz go nie ma na serwerze wyjątkowo, bo... No bo jest... Jest w sklepie.
Ale dobra. Myślę, że to będzie ładnie nawet wyglądać, jak zrobię z kamienia podłogę. No, porównując do starego domu z Dirta, jak nie wiecie, to zapraszam do ostatniego odcinka. No to to jest wielka różnica moim zdaniem. No i jeszcze trzeba liczyć się z tym, że ja tego nie nagrywam na kreatywie, więc ja wszystkie itemasy, które mam w swoim eku, zebrałem, a więc... No to nie jest tak... O, łopatą się tak da? Ale tak, łopata mi się kończy, za niedługo będę musiał zrobić nową. Dobra, tutaj tak. O, właśnie pójdę sobie w crafting sprawdzić, co mogę właśnie zbudować. Znaczy stworzyć. Gdzie jest? O, tu jest crafting. Stworzę sobie skrzynkę. O, stać mnie na piec. No, ale fajny ten piecyk, zaraz tego stworzę. Yy, nie stać mnie na to, no bo nie mam patyków, no to stworzę sobie patyka. Dobra, stworzę sobie yy, łopatę. Łopatę stworzę. Yy, sprawdzę, ile desek, szesnaście, znaczy nie szesnaście, no z jakiś stack desek mogę sobie zrobić, to sobie robię już. Sprawdzę, o, chyba mogłem sobie inne drzwi zrobić, bo mi się, o, mogę sobie inne drzwi zrobić, bo mi się tamte nie podobały. No to zaraz sobie zmienimy te drzwiczki, bo mi się właśnie nie podobają. Napiszcie mi w komentarzu, że czy wam się te drzwiczki podobają, bo mi się nie podobają. Dobra, postawimy tutaj wszędzie kamienie. No tak, cyk. No i będzie trzeba zrobić daszek. Wezmę sobie deski. Deski, gdzie są deski? Tu mam deski, o, stack równy. Stack jedenaście desek, a więc jak na początek to bardzo dobrze. Ten domek nie jest w sumie takich najmniejszych rozmiarów. No serio, to nie jest takich najmniejszych rozmiarów, a więc spoko. O, zobaczcie na ten myk. Patrzcie się, robi się tak. Robi się tak i macie tak. I nie musicie tracić klocków więcej, tylko możecie sobie tak zrobić. O, deski sobie muszę wziąć na drogę. No i tak robimy. Później będziemy ten domek rozbudowywać na takie rozmiary jak nawet cztery piętra, bo ja będę chciał mieć taki wysoki budynek, że wiecie, że na przykład na tym będą jakieś itemy, na tym będzie mieszkalna część, na tym będzie taka, a więc ten domek będzie się powiększał co odcinek. A więc zachęcam do subskrybowania tego kanału, oglądania odcinków, bo będą się pojawiać codziennie przez miesiąc. Już się pojawiają przez trzy dni codziennie, a więc yy, zachęcam do subskrybowania tego kanału. No ciemno tutaj jest, zrobię sobie tutaj jakieś takie dziurki, żeby było jaśniej. Tutaj ledwo co widać, napiszcie mi w komentarzu, czy coś widać, ale ja nie mam szyb jeszcze, a więc nie mogę sobie tutaj ich wstawić. Ale myślę, że w następnym odcinku zrobimy tak, żebyśmy mieli tego. O, jedzonko, jedzonko trzeba wciąć. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Zapomniałbym prawie o jedzeniu. Jedzenie jest najważniejsze, ale niestety mam surowe, a więc mało zyskuję. Co? Ja zjadłem tylko surowe łódko, no. Bez żartów. Ale jak coś, to się rozpadnę w domku. Pójdę sobie spać może tutaj. Ale nie jest dzień, nie mogę iść spać. O, kurka, kurka, muszę cię zjeść. Chodź tutaj.
Co, ja choruję od kury? Dlaczego ja nie choruję? Czekajcie, wezmę sobie, wezmę sobie surową baraninę za łopatkę. Zjem sobie ją i mam nadzieję, że wszystko wróci do normy. No, wra- wraca do normy, to jest racja, ale i cały czas mam zielone jedzonko, a więc jest nieźle. O, już jest normalnie, zjem sobie jeszcze to. Ciekawe, czemu kurczaki surowe się słabo, nie da się jeść, że już... A może wziąłem... Napiszcie mi w komentarzu, czy może wziąłem co innego, bo może po prostu się przewidziałem. Postawię już tutaj łóżka w tym mieszkanku, żeby już nie włączać, żeby nie zmieniać na dzień, tylko żeby już móc sobie. Dobra, położę sobie tutaj, myślę, i pójdę spać. A można spać tylko w nocy, a jeszcze nie ma nocy? Jeszcze chyba nie ma nocy. No nie ma nocy. Bo zniszczę tutaj ten piasek, żeby było coś widać cokolwiek w nocy. No mam nadzieję, że w domku będzie coś widać, ale chyba nie będzie widać, ale no nie zapeszajmy, bo w ostatnim odcinku, z tego co patrzyłem, to nie było widać w nocy nic, a więc przepraszam. Ale teraz postaram się, żeby pójść spać teraz. Mogę iść spać, mogę iść spać. Ale dobrze, że już mam dwa łóżka, to znajdź, jeszcze mam dla mojego brata. Jakbyś ktoś nie wiedział, to zapraszam do ostatniego odcinka. Ten serwer będę prowadził z moim bratem. No, no i tyle. Dobra, zobaczmy, jak ten domek wygląda z zewnątrz. Ten domek tak wygląda. A przepraszam na chwilę, bo mam problem techniczny, zastopuję na chwilę. No i jesteśmy po krótkim cięciu. Musiałem sobie ściąć, dlatego że niestety zauważyłem, że chyba nie mam desek. Nie miałem, nie mam desek, a więc... Yy, ale jednak się okazało, że mam te deski.
Jeszcze nie włączyłeś nagrywania.
Włączyłam.
Tak, no.
Ha, no bo mi brat mi mówi, że nie włączyłem, bo on nie chciał mu się wbić na serwer, ale w następnym odcinku on będzie. No, no i myślałem, że nie mam desek, ale jednak się przy, przy, nie zauważyłem, a jednak są deski, jak widzicie, trzydzieści trzy deski, bo chciałem zrobić podłogę z desek, ale nie wiem, czy wystarczy nam na podłogę z desek, chyba nam nie wystarczy. No to zacznę ozdabiać to mieszkanie, zrobię sobie jakieś półpłytki czy coś. No i mam nadzieję, że ten domek będzie jakoś tak swoje ozdobiony. O, już jedno drzewko nam urosło, bardzo fajnie. Dobra, spróbuję zrobić jakieś półpłytki. O, stać mi nawet na brzozową tabliczkę. Ale nie mam ochoty, żeby jej robić. Zrobię skrzynki takie do ozdoby. Zrobię dwie skrzynki takie do ozdoby. Zrobię sobie z dwa piecyki. Yy, to przycisk dębowy. Dobra, przycisk sobie zrobię, żeby wchodzić do domu. Tak, przycisk sobie postawimy, myślę, że gdzieś w tym miejscu postawimy sobie przycisk. Jak klikamy, zamknijmy te drzwi. Jak w niego klikamy, no to się otwierają drzwiczki. Jakby ktoś nie wiedział. Yy, dobra, co, na co nas tu stać? Stać nas na półpłytki, ale myślę, że już mamy przycisk, to nie opłaca się. Mm, stać nas na mieczyki, kilofy, wszystko nas stać. O, na pół, na drabinki nas nie stać, bo nie mam patyków, ale po co nam zresztą drabinki? Mm, zrobię sobie crafting, żeby ozdobić w środku mieszkanka.
Dobra, pójdę ozdabiać. O, pogoda jest ohydna. Niestety, pogoda brzydka, więc będzie trochę ciemniej, ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało w oglądaniu. No to myślę, że itemy zabiorę z tamtej skrzynki na dworze i schowam te itemy do skrzynki w domu. Yy, tak, tak, siekierkę schowamy. Uwierzyć, że już mam kamienne rzeczy, a to wtedy drewniane, jak ktoś nie wie, to drewniane mi się bardzo jarałem, a więc było bardzo fajnie. Dobra, o właśnie, nawet na swoim serwerze, gdzie mam diamenty, nie miałem nigdy y, y, kłod, y, kłody akcjowej jakiejś. Nie wiem, jak to się wymawia, ale nie miałem nigdy tej kłody, nawet na swoim serwerze, gdzie miałem diaksy, a, a tutaj mam, to może nawet nie mam jednego złota. Mieczyk, yy, mięso, skóra, sprawdzę, czy mogę sobie coś zrobić z skóry. O, patyki mi wyleciały. Zamknę ten domek, żeby nic nam nie weszło do domku. I wejdziemy do skrzynki i sprawdzę, co tutaj schować. O, miałem właśnie sprawdzić, a crafting zrobiłem zresztą, no to wezmę sobie crafting. Yy, zamiast kilofa na przykład. Yy, I sobie postawię koło skrzynki. I mogę sobie zrobić... Jejciu, ale ja mam buciki. Serio? Do hełmu brakuje skórzanego mi tylko jednej skóry. No co za pech, no co za pech. Stać mnie na buciki, ale już buciki mam, a więc się nie opłaca. Dobra, stworzę sobie kolejny kamienny kilof, sobie go schowam do skrzyneczki. Eee, do skrzyneczki, tak, schowam sobie go do skrzyneczki. Schowam sobie skórkę, schowam sobie kamień do skrzyneczki, dirta sobie schowam. Dirta mam stack cztery, to myślę, że z niego nie wiem, co zrobię. Mam, yy, mam tego, mam, yy, mam dźwignię. No, no i yy, gdzie jest jeszcze coś drewnianego? Patyka zostawię. No i to są itemy w tej skrzynce. Yy, już się robi chyba ciemno, nie wiem, czy już jest noc, pójdę spać. Jeszcze nie mogę iść spać, serio. No to sprawdzimy, co mogę skraftować i myślę, że zakończymy ten odcinek. Mm, te przyciski mi są niepotrzebne zbytnio, ale stworzę patyki i zobaczę, co będę mógł potem zrobić, jak je zrobię. Stać mnie na ramkę do przedmiotów. Ale nie, bo szkoda mi skóry za bardzo. Obraz, obraz. Tak, obraz sobie zrobię z chęcią, naprawdę obraz. Już mam obraz, tak na początku mam obraz, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Gdzie jest obraz, gdzie jest ten obraz? Gdzie jest obraz? A tu jest obraz, przecież przewidziałem się chyba. Ale dobra, obraz sobie postawimy gdzieś w tym miejscu. Pff, co za duży obraz, ja nie mogę. Może zrobię nawet tutaj mam kryjówkę przeciwko mojemu bratu, gdzie będę chował wszystkie swoje cenne itemy, ale to już w następnych odcinkach. Myślę, że, że zrobię sobie, żeby był teraz dzień. Jak coś, to ja nie korzystam z kreatywa, po prostu chcę, żeby był dzień, albo żeby... Nie, nie chcę, żeby było południe, ja chcę, żeby było, żeby przestał deszcz padać, zbiorę sobie drewno i sobie zrobimy w następnym odcinku drugie piętro tego domu.
Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Wszystko się, panie, nagrywa. Ładna pogoda jest, nie powiem teraz, jak zmieniona bezchmurną. Co w tej skrzynce zostało? Jeszcze to, o, to mi się bardzo podoba, sobie to wezmę. W craftingu. A, crafting mam w domu, to po co? Pójdę sobie zebrać, myślę, jakieś jeszcze... Drze- Czemu te drzewka nie urosły? A to drzewo urosło. O, pójdę sobie krówkę zebrać, bo muszę mieć jedzonko dużo. Bardzo dużo jedzonka. Czekaj. O, właśnie jedzonko mi potrzeba teraz. Nie, nie uciekaj. Skórkę zebrałem, jejciu. Gdzie tutaj widziałem y, świnkę? Świnka Peppa. O, tu jest świnka. Cześć. Przykro mi ciebie. Szkoda. To dzisiaj będziesz moim obiadem. Zjem sobie zaraz tą świnkę. Nie uciekaj. No, nie uciekła. Zaraz będziemy mieli piąty level. Może uda mi się coś skraftować, ale nie skraftować, tylko zenchantować, ale jeszcze nie mam enchantingu, więc... O, już mi dwa podskoczyły za... Za tak dużo dostaje się za ten. Gdzie mój domek? No nie mówcie, że zgubiłem domek. Domek. O, tam jest domek za drzewem. Bo już mi urosły drzewa i ich nie widzę. Mhm. Tak, no jest mój domek, widzę obraz. Yy, w tej skrzynce wezmę sobie tą łopatę i sobie schowam. Wezmę sobie to drewno, wezmę sobie grzybki. O, właśnie zawsze, nigdy nie zjadłem grzyba. Jestem ciekawy, czy się go da jeść. Nie da się go jeść, ale sobie go gdzieś tu postawię. O. Nie da się? Zaczekajcie. A dobra, zresztą schowam sobie go do skrzynki i tyle. Tyle było z grzyba. Mm, dobra, schowam tutaj piecyki. No, no i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Z zewnątrz ten domek reprezentuje się tak. Tutaj wyobraźcie sobie, że to są szyby. A więc to jest nawet ładny domek, przyznajcie. W domu reprezentuje się ten domek tak, obraz bardzo fajnie. Napiszcie w komentarzu, czy jako taki pierwszy domek z survivalu. To jest bardzo ładny domek i mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia. Elo!